Dziś nastał ten wielki dzień, kiedy to wy, drodzy bracia, pomożecie nam w szerzeniu chrześcijaństwa na świecie. Przeczytam wam dokument, który pozwala wam na posiadanie czasowo ziemi chełmińskiej. Ja, Konrad Mazowiecki, daję zakonowi na wieczyste posiadanie ziemi chełmińskiej? Co? Ktoś podrobił ten list. Nie napisałem czegoś takiego.
Haha. Wpadłeś, Konradzie, w bagno. Teraz mamy na własność ziemię chełmińską i nikt nie może teraz zaprzeczyć, ponieważ papież i cesarz potwierdzili pismo. Podbijemy ziemię Prusów i będziemy tam rządzili.
Co ja zrobiłem? Przeklinam was i waszą jakąkolwiek działalność przeciwko nam.
Oj Konradzie. Nie musisz nas przeklinać. I tak wiesz, mój drogi, że zakon jest jednym z najlepiej wyszkolonych rycerzy na świecie. Nie zdołasz nas pokonać, hehe. Teraz, kiedy mamy podbitą ziemię Prusów, możemy zaatakować Polaków i Litwinów, haha.